Witam wszystkich, z tej strony Quarhodron i zapraszam Was do kolejnego odcinka z serii Zagrajmy w Sniper Elite Berlin tysiąc dziewięćset czterdzieści pięć. Moi drodzy, w poprzednim odcinku udało nam się tutaj, właściwie odczytałem Wam odprawę do tej misji noszącą tytuł, misja nosi tytuł Zamach na Bormana, z tym, że wątpię, żeby w tym odcinku doszło do jakiegoś zamachu na Bormana. W każdym bądź razie będziemy musieli się tutaj skupić na mm, niszczeniu amunicji wroga. No i z pewnością będzie się działo tutaj grubo. Mam nadzieję, że w końcu uda mi się rozstrzelać, bo w poprzednim odcinku no to jakoś tak średnio mi szło. Ja bym się tutaj najchętniej położył i zrobił delikatną lustrację przedpola. Mam tutaj jednego cwaniaka w bunkrze, drugiego cwaniaka tutaj łażącego i trzeciego tutaj jeszcze. No to ja bym tutaj chciał się przedrzeć, ale boczkiem. Jak najszybciej tu, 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 tędy, tędy, tędy. Położyć się najlepiej. Czy ja z tej pozycji będę w stanie coś tutaj nawywijać? No nie za bardzo. Okej, spokojnie, no to może z tej pozycji w takim razie, tylko czy oni mnie nie zauważą, nie? No troszkę się obawiam, że mogę być zauważony i jestem zauważony. I pierwszy strzał i trafiłem? Niemożliwe. Drugi strzał trafiłem? No nie. Trzeci? Co ja teraz strzelam? Trzymajcie mnie, bo nie wytrzymam. Naprawdę aż tak dobrze? No nie. Aż niemożliwe. Szybko tamtego artystę. On tu chyba ziomeczka podnosi. Tutaj też jak na pięcioletni tytuł takie szczegóły to jest sztos nad sztosy. Dobrze. Ktoś jeszcze? Coś gdzieś? Jakiś cwaniak? Tutaj się będą pewnie przemieszczać. Dobrze, załatwiony, ale ktoś tu do mnie kropi. Oj, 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 na glebę. Tutaj ten artysta chwileczkę, apteczka. Uleczony. Może, możemy zmienić giwerę? Możemy. Się boję właśnie, że... Teraz za bardzo nie wiem, do kogo strzelać, nie? Dobra, nasi wpadli. Szybko. Dobra. Nasi muszą przeżyć tutaj, nie? Koniecznie. Znaczy nie, niekoniecznie, tylko nie... Znaczy koniecznie, dobra, co ja gadam. Ale wracając jeszcze...
Good work. Okay, let's move on and hit the tank camp. Soon as you take out the pillboxes, we'll move in.
Dobra, to... Mhm, czyli jak zwykle dostałem najtrudniejsze zadanie. Yy, wracając do, do samego snajpera, plotki tutaj wszelakie i różnorakie chodzą, że ma wyjść druga część Sniper Elite, coś tam, coś tam, nie wiem jaki jest tam roboczy tytuł, ale prawdopodobnie właśnie ta gierka ma wyjść w dwa tysiące jedenastym roku, czyli w roku przyszłym. Z tym, że wiadomo, no mo- można to brać tak wiecie na pół słówka i na taką totalną niepewność, bo wiecie jak z tymi premierami bywa. Z tym, że wracając do gierki, no gra ma już pięć lat na karku, tak? Ale graficznie, szczegółowo i po prostu no nie licząc może tego topornego sterowania, tak? Bo, bo do niego ciężko się tak naprawdę nauczyć, no to gierka naprawdę radzi sobie, poza tym właśnie sterowaniem, to radzi sobie ze wszystkim znakomicie, więc no super jest i elegancko. W każdym razie no nie mogę narzekać na żadną optymalizację, bo w kwestii optymalizacji to jest po prostu czysty majstersztyk, biorąc pod uwagę, że na ekranie dzieje się sporo, tak? Yy, optymalizacja absolutnie nie kuleje, ale jestem zdumiony, jak mi na początku dobrze szło to strzelanie, no koniec świata. Ulala, no właśnie tutaj też te wszystkie elementy, wybuchy i co tylko. No jak nie kochać tej gry, nie? Chociaż powiem wam, że tą gierkę odkryłem chyba w dwa tysiące ósmym roku, dwa lata temu, coś takiego było. Bardzo późno ta gra została przeze mnie odkryta, a żałuję. Żałuję, bo mógłbym mieć troszkę więcej wspomnień z tym tytułem, a tak to te wspomnienia są takie, no, po japońsku jako takie, nie? Ale mniejsza z tym, mniejsza co będzie dalej, mniejsza z Sniperem dwójką, który podejrzewam, że to jest tylko plotka i tak dalej, że no nie wyjdzie. Chociaż no po tak rewelacyjnej pierwszej części, no to właściwie dwójka powinna wyjść od razu. A jeżeli tak długo nie wychodzi po dobrej pierwszej części dwójka, no to jest małe prawdopodobieństwo, że dwójka w ogóle wyjdzie. Dziwne, w tym tramwaju jest pusto, wiecie co? Zróbmy sobie zapis. Byłoby dobrze, co? Zróbmy tutaj zapis, będzie git. Tu niech będzie. Mogę zapisać? Dzięki gro. Okej. Dobrze. I teraz spokojniutko. Czy tam nikogo nie ma przypadkiem, bo wiecie, czuję się troszkę niezręcznie. Połóżmy się może lepiej, czy ktoś mi tu zaraz nie wyskoczy. Bo oni tak lubią moi przeciwnicy właśnie tak wyskakiwać znienacka. O, tu... A, jesteś, jesteś, tylko czy ty jesteś sam, czy z kimś? To jest dobre pytanie. Jeżeli tutaj masz koleżków, no to będzie ciężko tutaj coś nawywijać. Chociaż może ja bym za pierwszym razem go trafił. Uwaga. Za, za wysoko. Ale teraz pięknie. Wezwałeś koleżków, czy nie wezwałeś koleżków? Przemieśćmy się trochę. No tu wychodzi, że nie ma na razie nikogo.
Czy są? Czekajcie. Aha, pamiętam, oni tutaj są, pamiętam, pamiętam. Dobra, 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 dobra. Tylko gdzie są moje ziomeczki? My się tu powinni razem chyba atakować, nie? O właśnie. Pięknie. Skąd wyście się tu wzięli? Matko jedyna. Aż się wystraszyłem normalnie. Wyście tu nie powinni chyba być. I gdzie ja mam teraz się dostać? A tu jeszcze w bunkrze siedzi dziadyga i go trafiłem, aż jestem w szoku. Ładnie, to mi się podoba. Troszkę się chyba rozkręciłem wreszcie. Osłaniaj ruch oporu podczas ataku na czołgi. No dobra, tylko czemu nasi nie atakują, tak? Gdzieś słyszę jakieś strzały, jakieś odgłosy walki, ale nic poza tym. Tu, tu, tu. Dobra, reload, znaczy teraz przeładujmy. Dobra. Pięknie. Ktoś jeszcze coś gdzieś, jakiś cwaniak? Trosz... O, nasi wreszcie wpadli. Co? Z Panzerfaustem czy z Panzerschreckiem? O matko, <laughs> co się rozkleksił w ogóle? Tylko czemu w czołg nie trafiłeś, ziomuś? Nie za bardzo kumam czacze. No i teraz wreszcie czołg zniszczony. Dobrze, to chyba nawet tygrys. Jasny mi, bo ziomuś mi w ucho trafił. Co ty robisz? Tam są nasi? Nasi, dobra. Luźno, luźno. Ale tu już nie są nasi. Prosto w beret, dziękuję. Czyżby to było wszystko? Yy, zabierz zapasy i broń z namiotów. Dobrze, tylko czy ktoś mi tu na plecy nie wskoczy, nie? No liczę na to, że nie. Okej, zapasy z namiotów mamy zabrać. Dobra, spoko, brzmi to jak dobry plan. To chyba tu. Ta, to tu. Okej.
This is Unit one. This is Unit one. Do you read, Unit two?
We read you, Unit one. What's your situation? Over.
We have Soviet armor at our position. Require immediate assistance. Over.
Maybe I can flank them.
Understood. Stand by. Eagle Watch is on his way.
Dobra, cel numer siedem. Yy, co mam teraz zrobić? Siły ruchu oporu uzupełniające zasoby w składzie amunicji zostały zaatakowane przez nieprzyjacielski czołg i rozpaczliwie potrzebują twojej pomocy. No czyli jak zwykle najtrudniejsze zadanie przyszło na mnie.
No dobrze, no będę musiał jakoś im pomóc, tylko chcę tutaj jeszcze doskoczyć tu właśnie. Coś tutaj sobie jeszcze... Nie blokuj się, ziomuś. To jest właśnie to toporne sterowanie, nie? Czasami po prostu nie mogę tutaj ogarnąć. Okej, mamy wszystko. I powiem wam, że mm, pierwszy tutaj Call of Duty, no w sumie tak, pierwszy Call of Duty, bo o tym, o tym myślę i do tego zmierzam. Pierwszy Call of Duty i właśnie Sniper Elite Berlin tysiąc dziewięćset czterdzieści pięć naprawdę potrafią w wręcz fenomenalny sposób oddać ten klimat drugowojennej pożogi. Naprawdę mi się to bardzo mocno podoba. Gdzieś już słyszę ten czołg. To wiecie co, jeżeli ja mam z czołgiem walczyć, no to pewnie sobie wybierzemy teraz dynamit i nie wiem, czy będę musiał w niego rzucać. Podejrzewam tak, rzucić jakoś tak w miarę celnie i zdetonować przy nim, nie? No, tylko że tam są... O matko, nie to kliknąłem. Ale on mnie nie widzi jeszcze, nie? Dobra. Nie kładź go tu! Czekaj, nie, nie, ja mam go podnieść, ale jak ja mam go rzucić teraz? Który mam teraz rzucić? A, tym, okej. Tylko ja tak daleko... O matko, bo jak czołg mi walnie, to się nie pozbieram. Nie, to sterowanie naprawdę jest czasami nieintuicyjne mocno. On jedzie i mnie chyba widzi, bo ta lufa się w moją stronę kieruje. Czyli mi się to nie za bardzo podoba. A teraz zmienił jakby cel, nie? Dorzucę. Nie. Nie za bardzo. Co ja mam teraz biedny żuczek zrobić? Nie mam pojęcia. Będę musiał tutaj mocno kombinować, moi drodzy, żeby jakoś ten czołg po prostu zniszczyć. Tylko czy to mi się uda? O, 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 tu, ale on lufę obraca w moją stronę, tak? No to nie bardzo. Chyba żebym tak, czekajcie, szybciutko, ja bym tak podskoczył na przykład, nie? Już sobie tutaj ogarnijmy dynamit. Już tutaj sobie zrobię to w ten sposób, czy on mnie zauważy. I uciekamy, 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 uciekamy. Nie wiem, w którą stronę nawet rzuciłem. Czy dorzuciłem, czy trafiłem, czy cokolwiek innego. Zaraz sprawdzimy, czy ten dynamit tam gdzieś leży. Leży pod nim. Wiecie co? Zróbmy szybki zapis. Yy, cyk. Okej. No i najwyżej zginę. Dobra, mniejsza z tym. Ale jest możliwość, żebym właśnie tutaj zdetonował to dziadostwo. Szybciutko.
No i tyle w temacie. No i tak się teraz, tak się teraz załatwia sprawy. I czyżby była taka kolejna fajna mechanika? Tak, ci tutaj yy, po prostu yy, spłonęli żywcem ci yy, załoga czołgu, więc to jest też mega realistyczny temat. A, i tu jest tylu... Aha, tu jest tylu nieprzyjaciół, ja tak sobie wypadłem tutaj, tak? Po prostu. No to niezły partyzant ze mnie tej. Dobra, cel numer osiem. Co ja mam teraz zrobić znowu? Nie tu. Yy, po zakończeniu bieżącej misji yy, udaj się w kierunku budynku Reichstagu. Dobrze, tylko zanim ja tam się udam. Yy, możesz, dzięki, bo ta lampa mnie coś powstrzymuje. Yy, mogę coś tu pozbierać, jeszcze jakąś amunicję, apteczki, cokolwiek chyba nie będę mógł, nie? Z tego co ogarniam. No nie, no tutaj wszystko pozbierałem, więc muszę się wrócić. Ale ktoś tu znowu do mnie właśnie się burzy, nie wiem. Mniejsza z tym, dobra. Yy, w każdym razie, moi drodzy, o czym byłoby tu jeszcze warto wspomnieć? No tutaj... Yy, o, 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 chwileczkę. Właśnie o tym miałem wspomnieć, że przeciwnicy czasami mają taką brzydką tendencję, że tam, gdzie ich już nie było, tam, gdzie wyczyściliśmy cały obszar, no to oni lubią wracać, nie wiadomo skąd, nie wiadomo, czy to jest kwestia jakiegoś respawnu, czy czegokolwiek innego. No w każdym razie jest to czasami dosyć mocno utrudniające rozgrywkę, bo wracając już tak na taki pozornie wyczyszczony teren, no to właśnie możemy się z powrotem natknąć na siły naszych nieprzyjaciół. Ale kiedy się dobrze celuje im w berety, to nie ma tragedii, tak? Tylko to właśnie trzeba dobrze celować. Ale się nieźle przemieszcza ziomuś. Ja nic nie mogę z nim zrobić. Nie trafia mi w ogóle, z bieda. No. A najgorsze jest to, że czasami oni mogą mi tutaj yy, podejść i rzucić jakiś granat. A wtedy nie ma zmiły, bo tutaj siła rażenia granatów to jest po prostu czyste zło. Dobra, dobra. Co mi tam kacapisz? Daj mi spokój. Nie, ale tutaj nie ma raczej żadnego przeciwnika, nie? Wydaje się być tutaj dosyć spokojnie. Przynajmniej na papierze. Dobra. Oj, albo... Skąd? Skąd padły te strzały? Stąd szyb... O matko! <gasps> Jasny gwint. No i co, teraz... Czołg stoi w innym miejscu, no nie mówcie. Ja się załamię. Ostatni z tych wariatów mnie normalnie zdmuchnął. Nie, ja to mam pecha, co? Trudno. Podrzucimy tutaj.
Tak, oni mnie nie widzą, więc easy. O, tylko to było takie średnie rzucenie. Jeszcze raz, może teraz tak. O, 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 coś takiego. Dorzućmy jeszcze drugi. Mniejsza z tymi dynamitami, mam ich sporo. Dobra. Ciekawe, czy to wszystko zdetonuje, nie? Ale widzieliście, ostatni mnie zabił, no bo skisnę chyba, nie? To w ogóle w podteksturę trochę wpadł dynamit, mam nadzieję, że ja go zdetonuję. Zdalna detonacja. A, czyli wszyscy zginęli. Może być. Dobra. Tutaj w ogóle ziomek sobie stoi, jak gdyby nigdy nic. No, moi towarzysze zginęli, ale co tam się będę przejmował, nie? Jeszcze ktoś? O ty dziadu. Dobra, tym razem się nie dałem aż tak zaskoczyć. Uff, jakoś się udało, ale no mam nadzieję, że tym następnym razem jakoś uda się, uda mi się dotrzeć do tego budynku Reichstagu. Bez większych problemów, chociaż no mogą być niezłe dymy, nie? Po drodze. Dymy za dymy i co tylko. Zależy też, ilu naszych przeciwników tutaj mi podejdzie. No właśnie o tym mówię. Czy ja się tu w ogóle przedrę, czy ja tę misję skończę? I powiem wam jeszcze co do detali, na których gram, gram na najwyższych detalach. I powiem wam, moi drodzy, że komputer mi się wcale nie poci. Troszkę w plecki, sorry, nie chciałem. Ale taki tutaj już żywot żołnierza. <laughs> Wy tam zresztą zawsze czerwoni dostajecie w plecy, czy od swoich, czy od obcych, więc dla was to bez różnicy. Dobra, nie będę się bawił w szukanie tego jednego, uciekamy stąd. I tyle. Nie wiem, czy teraz tutaj do tej ciężarówki, czy gdziekolwiek indziej. I też mam nadzieję, że tutaj nie będzie żadnych przeciwników. Tutaj, okej, wszystko jasne.
Nice work, Eagle Watch. We will not forget your help. Fresh orders from H Q. Head over to the Reichstag.
Time to move on.
The war is nearly over. Watch your step and we'll meet again.
Dobra, nie zapisuję, a czy zapisać chyba nawet nie trzeba. Yy, oczywiście kontynuujemy, etap zakończony, więc jedziemy dalej. Dobrze, jak zwykle na początku misji mamy od groma amunicji co tylko. No i tutaj, moi drodzy, pamiętam tę misję i ona do najłatwiejszych też nie należy. W sumie chyba nie ma łatwych misji w tej grze. Tak więc ja muszę poczekać, aż ten żołnierz sobie tutaj przejdzie.
On mnie raczej nie zauważy. Niech on sobie idzie. I wtedy, moi drodzy, ja się ustawię w jednym takim kąciku. Tylko że on się coś baguje. No jeżeli mi tutaj by chciał podejść, no to jakby co sobie uszykuję już właśnie P trzydzieści osiem i byśmy go zdmuchnęli po cichu. A jeżeli nie, to ja się delikatnie ustawię w takim właśnie jednym miejscu i zacznę sobie strzelanie, tylko że on ma straszne problemy ze sobą. Chyba żebym go zwabił kamieniem. Mogę użyć kamienia i go zwabić? O matko, ja teraz to rzuciłem, sam sobie w czoło walnął, nie? Jeszcze raz. A nie, on już przeszedł. Dobra, jak przeszedł, to mniejsza z tym. Albo i nie. Zauważy? No super, to żem zrobił cicho, alarm włączyłem. Szybko w kącik, szybko w kącik, szybko w kącik. Szybko w kącik. Dobra, na glebę, cyk. I zawsze tak rażę w tym kąciku tutaj staram się tłamsić maksymalną liczbę tutaj moich przeciwników. No i coś czuję, że czeka nas polsatowskie cięcie. Okejka, moi drodzy, odcinek zbliża się pomału do końca, tak więc żegnam się z wami. Do zobaczenia w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w Sniper Elite Berlin tysiąc dziewięćset czterdzieści pięć. Póki co, trzymajcie się ciepło i cześć!